No nie, Marcin, nie. Popatrz, jak robi Seba. Wymachem podnoszę kolano. Hop. Hop. Klepnij się w dupę i klepnięcie powoduje wywalenie nogi. Będzie łatwiej. Za szybko robisz nogą. Nie.
Klepnij się w klatę, podam kolano.
Nie, za szybko nogę podnosisz, gościu.
Klepnij się w dupę. O.
Teraz dopiero. Hop! Nie, nie. Teraz. Teraz. Na dwa liczę. Hop. Dwa. Tu weszły. Nie. Nie, Robert, też nie. Tak jest, wchodzi Marta. Jest petarda. Marcia petardzia. Hop! Jeszcze więcej luzu. Nogę. Da się ręką podnieść nogę. Hop. Ale tam kombinujesz, Paweł. I Robert, nie to kolano. Nie, nie, nie. Ty podnosisz rękę do góry. Spójrz, zobacz. Robisz tu, a ma być tu. Ręka idzie w dół, a kolano w górę wtedy. Teraz hop. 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 Teraz wchodzi. Już jest słabo, już zaczynasz podnosić rękę. Nie, już nie. Teraz dopiero. Hop. Klepnij się w dupę i idzie kolano. Hop. Tak jest. Hop. Teraz dopiero weszło. Czujesz? Tak jest. Dobra. 3, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jedziemy. Dajesz Seba. 3, raz, dwa, trzy. 3. No tam widzę takie różne jeziora, łabędzie wychodzą. 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Wyczuć, że to ręka podnosi mi kolanko. Hop. Zacząłeś spięty uderzać. Zapomniałeś o wszystkim. To róbcie coś, bo teraz już zacząłem nagrywać.
O, widzisz. Takie rzeczy robiliśmy. A to może jutro, już dam wam spokój dzisiaj. I jedną ręką zobacz, zrób jedną. Pięknie. Jedziemy. Już co krok. Hyc, hyc, hyc. Wzmacniam. Wyczuć to. Ale łokieć, łokieć, tylko sam łokieć w tył. Dobra, zmień teraz. I teraz, Marcin, tak jak masz te nogi, żeby nie zginać ich w kolanach, żeby były takie szczudła. I spróbuj uzyskać maksymalną sztywność. Jeszcze sztywniejsza może być ta noga. Zwłaszcza lewa. Takie zupełnie na sztywnej nodze lecisz. I żeby się tylko uruchomił staw biodrowy, tylko z tego jedziesz. Jest inaczej?
Ale tak samo ciężko.
Daj stopę do środka. I żeby było uderzenie w biodro. Żeby dostawało tylko pośladkowe teraz. Tak, żeby jakbyś chciał usiąść na biodrze trochę. I tylko tym, a noga sztywno w kolanie. Tak, tak, szukaj tego. Tak, tą górę trzeba zatrzymać. Już nie rób tak szeroko, spokojnie sobie ładuj. Mocniej, mocniej, w tym piachu tam. Bo w błocko też możesz wejść.
Broda, pochyl głowę i dowal. Dobij do grupy. I tak se trzymać. Tutaj polecimy sobie w prawo. Długi, swobodny, długi krok. I teraz mocne ładowanie w dół. Nie bać się przeciążenia.